Często zadawane pytanie naszym uczniom, kto jest na herbie gminy Młodzieszyn, niestety zbyt często zostaje bez prawidłowej odpowiedzi. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu nieco tę sytuację zmieni. Zuzia Durzyńska, zapraszam na film z serii Nieznany Młodzieszyn. Opowiem Wam o kamieniu świętego Jacka w Kamionie. Położony przy ujściu Bzury do Wisły Kamion należy nie tylko do najstarszych miejscowości gminy Młodzieszyn, ale i całego Mazowsza. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą już z roku 1065, kiedy to Kamion funkcjonuje pod nazwą Kamień. Pochodzenia nazwy miejscowości można doszukiwać się w dużej ilości kamieni tu występujących. W pierwszych latach XIII wieku pojawia się postać świętego Jacka Odrowąża, który przeprawiając się przez Wisłę z Kamiona do Wyszogrodu pozostawił po sobie kamień, powszechnie uważany za święty. Ów kamień znajduje się na terenie parafii w Kamionie, przy kościele i jest wmurowany w kapliczkę zwieńczoną krzyżem. Legenda głosi, że święty Jacek Odrowąż pozostawił na nim ślad swojej stopy. Udawał się wtedy z misją na Mazowsze szlakiem świętego Wojciecha w towarzystwie trzech braci, Godyna, Floriana i Benedykta. Na miejsce odpoczynku obrał Kamion. Wiosenne roztopy i powodzie sprawiły, że święty Jacek miał trudności z przedostaniem się na drugi brzeg Wisły. Zdjął wówczas z siebie płaszcz i rozłożył go na wodzie. Płaszcz nie zatonął i unosił się na powierzchni mocno i stabilnie, niczym pomost. Podróżni pełni ufności do Boga przeszli po nim na drugą stronę bez żadnego szwanku. Od tamtej pory święty Jacek Odrowąż jest patronem osób modlących się o uchronienie ich od zatonięcia, a od 2005 roku także ważnym elementem herbu gminy Młodzieszyn. Jeśli jeszcze nie widzieliście kamienia świętego Jacka, koniecznie go zobaczcie. Obowiązkowo również obejrzyjcie kolejny film z cyklu Nieznany Młodzieszyn. Widzimy się wkrótce. Cześć!